Podstawowa obsługa karabinka A K. Zapraszam na film. Witam serdecznie na moim kanale. Mam na imię Marcin. Od pewnego czasu, a dokładnie mówiąc od tygodnia z kawałkiem, możemy zaobserwować bardzo duże zainteresowanie strzelectwem oraz posługiwaniem się broni przez Polaków. Głównie są to osoby, które nigdy nie miały do czynienia z bronią, a w tej chwili ze względu na sytuację panującą w Ukrainie, no, chciały przynajmniej poznać, jak daną broń obsłużyć. W związku z powyższym chcę zrobić serię filmów, która będzie poświęcona właśnie podstawowej obsłudze broni strzeleckiej, przeznaczona dla osób, które nigdy nie trzymały w ręku broni, czyli bez żadnej jakiejś tam fachowej e, nomenklatury, po prostu najprostszym polskim językiem przekazanie co, jak, do czego, po to, żebyście bez problemu mogli taką broń użyć w sytuacji zagrożenia, w momencie, kiedy byłaby taka konieczność. Mam nadzieję, że nie, nie będzie takiej konieczności, ale chodzi mi generalnie o to, żebyście wiedzieli, co zrobić, tak żeby nie zrobić sobie krzywdy i skutecznie taką broń użyć. Pierwszy filmik będzie poświęcony najbardziej popularnemu w Polsce karabinkowi, czyli karabinkowi Kałasznikowa, czyli w tym przypadku jest to karabinek ze składaną kolbą. No więc co, zaczynamy w takim razie. Dobra, podstawowa sprawa. Karabinek wygląda w ten sposób, kolba składana. Żeby kolbę rozłożyć, w tym miejscu po lewej stronie broni mamy przycisk taki szorstki, należy go wcisnąć. Jak go wciśniemy, a no tak niewygodnie jest, tak Wam pokażę, jak go wciśniemy, należy go kolbę opuścić w dół, przekręcamy ją do końca i w tym momencie kolba się zablokowała, jest taki wyraźny strzał, opuszczamy stopkę i mamy karabinek e, rozłożoną kolbą. Taką, taką się prezentuje. I teraz tak, zaczniemy od podstawowych rzeczy, które dzieją się tutaj po prawej stronie broni. Ten element, dźwignia zamka, e, suwadła. Chodzi tu generalnie o to, że tym elementem przeładowujemy broń, naciągamy cały system, żeby układ zaczął działać. Za nim znajduje się taka blaszana dźwignia, to jest dźwignia bezpiecznika, a jednocześnie jest to dźwignia wyboru rodzaju ognia. Czyli tak, w tej pozycji, którą widzicie w tej chwili, broń jest zabezpieczona, nie możemy oddać żadnego strzału i broni nie, nie przeładujemy.
Pozycja do, następna, mamy oznaczoną literą C i to jest ogień ciągły. W tym momencie po, po przeładowaniu broni strzelamy do, e, przez cały czas do momentu opróżnienia magazynka lub puszczenia języka spustowego. Kolejna dolna pozycja oznaczona literą P, jest to ogień pojedynczy i w tym momencie strzelamy ogniem po, jednej, po jednym strzale, czyli strzał, puszczamy spust, naciskamy, strzelamy i tak dalej, i tak dalej. To jest karabin, który jest przystosowany na rynek cywilny, także ta, tutaj generalnie on strzela tylko ogniem pojedynczym. I generalnie rzecz biorąc po lewej stronie, po prawej stronie broni, przepraszam, tutaj nic więcej się nie dzieje. Mamy dźwignię, powtórzę, mamy dźwignię do przeładowania broni oraz bezpiecznik razem z urządzeniem do wyboru rodzaju ognia. Broń zabezpieczona, ogień ciągły, w dół, ogień pojedynczy. Z drugiej strony broni tutaj nic nie mamy. Tutaj nie ma żadnych innych manipulatorów, tu się nic nie dzieje. Także tutaj tą stronę broni nas praktycznie mocno interesuje. Od spodu broni w tym miejscu znajduje się dźwignia do zwalniania e, magazynka. Żeby magazynek zwolnić, należy tą dźwignię popchnąć do przodu. Najlepiej zrobić to w ten sposób, żeby lewą ręką, jeżeli ktoś jest praworęczny, lewą ręką od spodu łapiemy, naciskamy w kierunku magazynka i magazynek wypinamy. Po wypięciu magazynka tutaj mamy okno magazynka, taki dosyć duży otwór i na dobrą sprawę tyle, jeżeli chodziłoby o podstawową obsługę tej broni. Przyrządy celownicze. Standardowa muszka, tak ona wygląda, taki zwykły słupek metalowy, szczerbinka i na szczerbince mamy tutaj oznaczenia dystansu, na jaki strzelamy. Karabinek ma dystans od stu metrów do tysiąca metrów. Oznaczone są cyframi od jeden do dziesięciu. Naciskamy po bokach ten taki wałeczek i przesuwamy go w kierunku wylotu lufy. Wtedy zwiększamy dystans strzelania. Tak wygląda karabinek. Magazynek. Magazynki są trzydziestonabojowe, to jest standardowy wojskowy magazynek trzydziestonabojowy. Mieści się w niego trzydzieści nabojów do Kałasznikowa. Nabój wygląda w ten sposób. Tu mamy pocisk, łuska, z drugiej strony spłonka. Nabój musi być skierowany zawsze pociskiem w kierunku wylotu, wylotu lufy. Czyli tutaj w kierunku w ten sposób. Przejdźmy w takim razie, pokażę Wam, jak się magazynek ładuje. Odłożę karabin.
W magazynku mamy szczęki. I teraz naboje ładujemy w sposób taki, że kładziemy je tutaj na wierzch i po prostu je wciskamy. Kolejny nabój wciskamy. Kolejny nabój wciskamy. Kolejny nabój wciskamy. Kolejny wciskamy. I tak trzydzieści razy, aż załadujemy pełen, pełen magazynek. Czy da się go załadować odwrotnie? Spróbujemy. Nabój, jak widzicie, będzie odwrócony w drugą stronę. Niestety da się. Eee, tak załadowany magazynek no nie będzie nam działał. Także pamiętajcie, nie w tą stronę. Tutaj mamy taki występ, łuk w tą stronę i w tą stronę również musi być ten czubek, który jest tutaj naboju. W ten sposób. W ten właśnie sposób. Nie odwrotnie, bo inaczej broń nie będzie po prostu działała. Jeżeli chodziło o rozładowanie magazynka, to Wam się raczej nie przyda, ale żebyście wiedzieli. Nabój należy nacisnąć od tylnej strony i wysuwamy go ku przodowi. Jeden, drugi i tak kolejne, aż do momentu, kiedy magazynek będzie całkowicie pusty. Dobra, ja w tej chwili załaduję do magazynka nabój treningowy. To jest taki zbijak w kolorze czerwonym. Jest załadowany i pokażę Wam, jak broń, jak ten magazynek podpinamy. Czyli w momencie, kiedy mamy magazynek, mamy otwór, do którego on tutaj się mieści. Wkładamy go w ten sposób, tak żeby tutaj jest taki ząbek. On musi się tutaj zahaczyć o wnętrze, o wnętrze tej karabinka. W momencie, kiedy on się zahaczy, cofamy magazynek do dołu w kierunku spustu. I w tym momencie magazynek jest zapięty. Rozładowanie broni w ten sposób, że naciskamy chwyt i wyjmujemy magazynek. Demontaż magazynka, nie rozładowanie. Czyli wkładamy i wciskamy. No niestety nie jest to wygodne rozwiązanie, no ale taki kałach jest po prostu. Ok. Po podpięciu magazynka musicie zwrócić uwagę, że jak broń jest zabezpieczona, to tego suwadła nie przesuniemy. Czyli nie ma możliwości wprowadzenia naboju do lufy. Więc trzeba przełączyć na dowolny z rodzajów ognia, czy ogień ciągły, czy ogień pojedynczy i następnie do końca. I co ważne, nie odprowadzamy zamka, tylko go po prostu puszczamy. I w tym momencie został wprowadzony nabój do komory nabojowej. Jeżeli nie chcemy strzelać, zamykamy tą blachę do góry. I w tym momencie broń nie strzeli. Nabój jest w lufie, ale karabin nie strzeli. W momencie, kiedy chcemy zacząć strzelać, trzeba przełączyć w dół, w jedną lub drugą pozycję i w tym momencie możemy oddać strzał.
W momencie po oddaniu strzału automatyka broni spowoduje nam wyrzucenie łuski i pobranie nowego naboju z magazynku i wprowadzenie go ponownie do lufy. Potem możemy kontynuować strzały. W przypadku ognia ciągłego strzelamy do momentu, kiedy trzymamy język spustowy cały czas wciśnięty. Jak puścimy, karabin przestaje strzelać lub jeżeli trzymamy do samego końca, trzydzieści naboi zostanie opróżnionych z magazynka i w tym momencie karabinek przestaje strzelać. I teraz ważna sprawa. Strzela... Cały magazynek w takim karabinku wystarcza na niecałe trzy sekundy strzelania. trzy sekundy. To nie jest tak jak w filmach akcji, gdzie gość strzela po pięć minut z jednego magazynka. W rzeczywistości tak się to nie dzieje. To są trzy sekundy strzelania. Więc warto tą amunicję oszczędzać. Strzelać krót, krótkimi naciśnięciami spustu, jeżeli broń strzela ogniem samoczynnym, czyli seriami, lub przełączyć w tryb pojedynczego strzelania. Strzał, puścić, strzał, puścić, strzał, puścić. Wtedy oszczędz-, oszczędzamy amunicję, a, a również e, nasze strzelanie jest bardziej celne. Składanie się z broni. Karabinek opieramy w ramię, na ramieniu. To jest stopka karabinka, opieramy na ramieniu. Chwytamy karabinek tutaj za drewniany e, chwyt. Dociągamy go lewą ręką do ramienia. Prawa ręka trzyma e, chwyt pistoletowy. No i w momencie, kiedy chcemy oddać strzał, oczywiście broń musi być odbezpieczona i oddajemy strzał. Tak trzymamy. Jeżeli ktoś jest niski, ma krótkie ręce i niewygodnie mu jest trzymać broń tutaj za, ten, za, ten, za to drewienko, to można złapać broń w ten sposób. Można sobie tutaj łokieć oprzeć o ciel, na swoim, na swoim korpusie i wtedy mamy bardziej stabilną pozycję do oddania strzału. Także czy tak, czy tak, czy tak nawet złapiecie, jest w porządku. Magazynek również można oprzeć gdzieś o jakiś grunt, gdzieś nam oprzeć na jakimś murku ziemi i tak dalej, i tak dalej. To też jest w porządku. Po oddaniu strzału następuje ekstrakcja naboju. On wypadł. Jakby był na kolejny, zostałby automatycznie załadowany i możemy oddać kolejny strzał. Także tak pokrótce wygląda kwestia związana z obsługą karabinka A K. Bardzo prosty karabinek w obsłudze, intuicyjny, może nie jest zbyt wygodny, ale naprawdę jest to bardzo dobra broń. Nie będę Wam pokazywał, jak się go rozbiera, to możecie obejrzeć na moim kanale w filmie poświęconym temu karabinkowi. Nie będę również pokazywał, jak się go czyści, bo takie informacje znajdziecie spokojnie sobie w internecie.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Piszcie w komentarzach, czy, chcie, czy taka forma Wam się podoba, czy chcielibyście obejrzeć więcej filmów. Ja jeszcze planuję zrobić filmy z innymi e, sztukami broni, takimi, które mogą być w Polsce wykorzystane. Pistoletami, strzelbą gładkolufową, e, karabinem typu repetier, czyli z zamkiem czterotaktowym, tak jak ma, to jest to Mosin czy, czy Mauser, ja akurat mam Mausera, także na podstawie Mausera. Pistolety maszynowe polskiej produkcji, które w Polsce są dostępne, mogą być w magazynach wojskowych i w razie nieszczęścia mogą być po prostu rozdane obywatelom w celu obrony. Mam nadzieję, że taka sytuacja nie będzie miała miejsca, ale chcę, tymi filmikami chciałbym po prostu przygotować Was, żebyście mieli przynajmniej podstawy do tego, jak, tą broń, jak z tej broni używać. Także ten film jest dedykowany do osób, które nigdy w życiu nie strzelały z broni. Po to, żebyście wiedzieli, co do czego, jak działa. Jeszcze raz. Magazynek, podpięcie, przeładowanie, złożenie się, strzał. Zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się. Cześć.